Dziewczyn. Ja chciałam z tobą porozmawiać. Nie pij, nie pij, kochany, nie pij. Ja ci we wszystkim pomogę, jakby co, to wiesz, ale nie pij.
Dziewczyn nie pij! Dziewczyn nie pij!
Yo, yo, dziewczyn, ja coś wiem o tym. Pamiętaj, jest impreza dla ciebie specjalnie, nie pij, ziom. To DJ Feel-x, Siła Spokoju, Wersji Records, Mad Mad Crew, Blood Clot, Lublin 7-8 do 2010. Dziewczyn nie pij, pamiętaj, ziomoś, żeby cię kurwa na zgonie nie widział. Jak do mojego gramofonu dojdziesz, to BAM!
Nie pij! Nie pij! Nie pij! Nie pij! Nie pij!
Ludzie na temat.
Nie pij!
Ktoś chce zacząć, ktoś chce skończyć, może wręcz. Jak nie, to zagrajcie kamień, papier, nożyce.
26 luty, archiwum dziewczyn nie pij.
Raz, dwa, trzy.
Oni wypiją ze mną i ty też.